Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś na krótkie pierwsze wrażenia dotyczące Ultrabooka Asus VivoBook S czternaście. Ten serdecznie zapraszam. VivoBook S czternaście jest to naprawdę bardzo fajny, kompaktowy ultrabook czternastocalowy. No i, e, myślę, że, e, tak króciutko może powiedzmy sobie o wyglądzie samego urządzenia. Jak widzicie, e, samo urządzenie wykonane jest z dosyć dobrych materiałów. Pokrywę mamy tutaj wykonaną z aluminium, mamy logo Asusa, e, na froncie. Jest ono tutaj o takiej fajnej, szczotkowanej fakturze. E, I tutaj, e, również możemy znaleźć po bokach porty. No i mamy tam, e, port U S B trzy jeden, e, pierwszej generacji. Mamy tutaj jeden port, mamy jeden port U S B C, jeden port H D M I, slot kart microSD po drugiej stronie, y, dwa gniazda U S B oraz jack trzy i pół milimetra. No i oczywiście, y, wejście do zasilania, a jeśli chodzi o ładowarkę, ładowarka jest naprawdę bardzo fajna, taka kompaktowa, też możecie to tutaj zauważyć. W kwestii, y, specyfikacji mamy tutaj, y, taką średnią konfigurację, oczywiście są, y, dostępne wyższe, ale mamy tutaj procesor Intel Core i trzy ósmej generacji osiem tysięcy sto czterdzieści pięć U. Mamy tutaj, y, dwurdzeniową jednostkę o taktowaniu bazowym dwa i jedna dziesiąta gigaherca w turbobooście do trzy i dziewięć gigaherca. Znaleźliśmy tu również pośrednie osiem gigabajtów pamięci RAM D D R cztery dwa tysiące czterysta megaherców. Mamy tutaj również pośredni dysk S S D na gniazdo M dwa dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Y, Grafika jest to zintegrowana U H D Graphics sześćset dwadzieścia od Intela. Y, Waga samego, y, urządzenia jest to kilogram czterdzieści trzy, y, dekagramy, więc jest to naprawdę dosyć kompaktowe urządzenie. Matryca jest właśnie czternastocalowa z tymi bardzo wąskimi ręk-, ramkami, jak możecie zauważyć. Jest to naprawdę bardzo fajny feature, bardzo ładnie to wygląda i naprawdę, naprawdę ekran jest dosyć dobry. Mamy tutaj rozdzielczość ekranu właśnie Full H D. W kwestii, y, jeszcze przedniego aparatu mamy tutaj jeden megapiksel do, do jakiejś tam wideokonferencji. Uważam, że jest on wystarczający. A w kwestii baterii mamy tutaj trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt trzy miliamperogodziny. Tak więc tak by się prezentowała specyfikacja, a powracając do kwestii wyglądu, y, pokrywa jest aluminiowa, mamy tutaj dodatkowo podświetlaną klawiaturę w środku, głośniki Sonic Master, y, oraz mamy, y, bardzo fajny gładzik. Y, co warto zaznaczyć, y, klawiatura nie jest pełnowymiarowa, mamy, nie mamy tutaj właśnie, y, pola numerycznego. Jednakże po takim przytrzymaniu delikatnym takiego przycisku tam na touchpadzie ukazuje nam się taki dotykowy właśnie panel z klawiaturą i, i wszystkimi przyciskami zawierającymi właśnie tutaj pole numeryczne w klawiaturze. Jest to bardzo fajne rozwiązanie i tak generalnie prezentuje się sam laptop. Jest on naprawdę bardzo fajny, pracuje on pod kontrolą systemu Windows dziesięć i uważam, że y, użytkowałem go i uważam, że po prostu jest to naprawdę bardzo fajna propozycja. Y, w kwestii takich codziennych zadań komputer bez problemu y, jest w stanie używać do internetu. Y, również możemy pograć te troszkę mniej wymagające gry, ale i spokojnie testowałem Wiedźmin trzy, spokojnie na nim też y, pójdzie. Jednakże czuć tutaj, że nie mamy jakiejś oddzielnej karty grafiki i musimy używać te niskie ustawienia graficzne. No i tak to by się mniej więcej prezentowało. Na plus muszę zaliczyć podświetlaną klawiaturę, czternastocalowy ekran w, o rozdzielczości Full H D z bardzo cienkimi ramkami, to naprawdę jest bardzo fajna sprawa. Dodatkowo to pole numeryczne w gładziku jest również bardzo fajnie, fajnie pisze się również na klawiaturze. Obecność portu U S B typu C też muszę zaliczyć na plus. No a do takich minusów samego urządzenia, no to mogę jedynie zaliczyć, że aparat, tutaj ta kamerka ma tylko jeden megapiksel. Dodatkowo no jednak ten układ graficzny mógłby być troszeczkę wydajniejszy, no niestety nic na to nie poradzimy. No i myślę, że, że czas pracy na baterii jest zróżnicowany. Jeśli dociśniemy laptopa mocniej i będziemy mieli podświetloną klawiaturę, ta bateria wytrzyma mniej. Jednakże gdy użytkujemy go dosyć tak spokojnie, myślę, że naprawdę nie musimy się martwić o baterię na większość dnia. No i dodatkowo jako plus mogę zaliczyć wygląd i wykonanie. Naprawdę bardzo ładnie ten laptop się prezentuje. Tak więc myślę, że to by było wszystko. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące właśnie tego laptopa, zachęcam do pisania komentarzy. Myślę, że to by było wszystko. Zachęcam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!